Witajcie, siemaneczko. Naleśnik, nie masz o co przepraszać. Przepraszam was za pom- bo pomyliłem ikonkę, nie? Jest ikonka z theHunter. <laughs> Zaraz to poprawię, sorki. Czekajcie, jeszcze wyłączę tutaj um, dźwięk w laptopku. Okej, siemaneczko, siemaneczko. To ja przepraszam. Dobra, moi drodzy, coś jest z buforem nie tak. Kurka wodna. No rozpędź się, O B S sie, proszę cię, nie rób mi tego dzisiaj. Spocznij, spróbuję teraz. Może nie wywali. No. Jest? Dajcie znać na laptopie, <laughs> na czacie, czy wszystko jest ok. Widzę, że się rozbujał. Dobra, dobra, rozbujał się. Moi drodzy, dzisiaj będzie strumyk i pierwszy grind, pełnoprawny grind Mulaka na Rewontuli. Moi drodzy, wszystkie jeziora sobie odblokowałem, tak sądzę. Podejrzewam, że jeszcze jakiegoś pominąłem, jakąś kropelkę, ale liczę na to, że będzie git. Że będzie git. Oglądaliście live'a u Jarka? Mam nadzieję, że tak. Jarek y, skończył, teraz ja, moi drodzy. Oj, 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 poczekajcie, bo jeszcze tutaj się kółeczko kręci. Panie Loft, gramy w The Huntera, miniaturka spot. Tak, Jarku, wiem, <laughs> wiem. Już to poprawiłem, już to poprawiłem. Jaki dziś rezerwat? Na dobry początek polecimy sobie na... No, na Damiany. Bo zrobiłem coś, że w końcu mi się zaczęły pojawiać może nie diamenty, ale trolle. Co to będzie, żeby wam się pojawiały w końcu diamenty? Tego to wam powiem na samym końcu, bo to jest moja tajemnica. Nic nie używałem, żadnych haków, broń Boże, tylko pogrzebałem w Steamie, moi drodzy. Nie wiem, czy to przypadek, zaczęły się pojawiać. Witam wszystkich. Oczywiście witam Jarka, siemaneczko, już z nim się widziałem. Dzień dobry, Robercik, kłaniam się. A właśnie, byłem u Robercika i u Tomasza i zdobyłem cenną wiedzę dotyczącą polowań w theHunter. Oczywiście muszę się ciągle uczyć, bo jeszcze wiele rzeczy nie wiem, ale chłopaki powiedzieli, jakbym miał jakieś pytania albo coś, to mogę zawsze do nich przyjść. Oni zawsze mi pomogą, za co im bardzo serdecznie dziękuję. Dzisiejsza, <clears throat> dzisiejszy wykład był bardzo owocny, dużo się dowiedziałem. Także bardzo wam, chłopaki, dziękuję. Jeżeli Tomasz jest, nie widziałem, ale Robercik, przekaż Tomaszowi, on pewnie już śpi, bo jutro do roboty, że mu bardzo dziękuję za pomoc i tobie również. Witam Naleśnika, witam Izabellę, F dwa L, witam siemaneczko Wojtak, Adrian, siemano, siemano, witam, witam. Kiedy nosorożce w Te Awaroa? Yy, wiesz co, nosorożce w Te Awaroa to będą jeszcze dziś. Raczej jednorożce albo dwurożce w postaci tutaj takich rozgałęzień. Także moi drodzy, jest już chyba wszystko w porządku i możemy zaczynać zabawę. Siema wędkarstwo, witam, Naleśnik, siemano. Dobra, moi drodzy, trzynaście osób na y, strumyczku. Jak będzie, to teraz, teraz, zaraz się dowiemy. Cześć Łukasz, z tobą się nie witałem, witaj. Moi drodzy, czekamy jeszcze na Oxy, może przyjdzie, ewentualnie nie przyjdzie, może zajmuje się teraz lekcjami dziecka, nie wiem. Dobra, moi drodzy, także tu jest te Awaroa i tutaj zaczniemy, a wylądujemy później na Revontuli i tam spróbuję ustrzelić kilka mulaków, inaczej baranów, jak na to mówię. To lecimy na Damiany, moi drodzy. Lądujemy na jeziorze Jareckiego standardowo, ale tutaj nie pójdziemy. Jeju, jak dużo czasu upłynęło. To chodźcie może najpierw... Hmm, tutaj. Najpierw tutaj, szybka podróż. Mam tutaj jednego ładnego Damiana. Mam piątkę Damiana, Łukasz, ja też mam, tylko <laughs> trzeba go jeszcze strzelić, także długa droga przede mną. Zrobimy sobie tak maksymalnie dwa okrążenia, nie więcej. Idziemy Lulu pierwsze. dwunasta trzydzieści ustawimy tak i zobaczymy, co przyjdzie. Mój wujek ma na imię Damian. Mój kolega też ma na imię Damian, a mówię na niego Daniel. Dobra, moi drodzy, lecimy. Tu coś przylazło? Nie. To nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Idziemy tutaj sprawdzić. Cześć Loft, dzięki za radę. Nie ma sprawy. A to ja lecę chwilę na Damiany. Yy, wiesz co, Jarek, no dobra, nie będę tutaj owijał w bawełnę. Co zrobiłem, yy, że mi się te diamenty zaczęły pojawiać i trole. Po prostu weszedłem w Steam, zweryfikowałem sobie pliki, o dziwo pobrałem jakieś tam parę kilobajtów, wchodzę do gry, patrzę, a tu są Daniele. Oczom nie mogłem uwierzyć, nie? Damiany piątki, nie? Nie wiem, czy to miało jakieś znaczenie, ale zaczęły się pojawiać. Dziwna y, sytuacja troszeczkę w moim przypadku, bo że tutaj cokolwiek przyszło, nie? Chodźcie, y, moi drodzy, bo tutaj nic nie ma. Chodźmy na jezioro Jareckiego.
Cześć Aleksander, siemano. Nie będzie dużo osób, bo już jest pół do dziesiątej, także ja sobie zdaję z tego sprawę. <clears throat> Oglądałem e, live'a Jarka. E, czekajcie, co tam? <gasps> A jednak, a jednak, jest short. dwieście trzydzieści dwa na dwieście siedemdziesiąt trzy. Moi drodzy. Wow. Trolem mi to pachnie, ale poroże nie jest aż takie złe, także kurde strzelamy, nie? E. Nie strzelamy, bo nie mam ammo. <laughs> Nosorożce na T A Varoa, no. Niedoczekanie, ale nosorożce są, tylko i wyłącznie jeden. Niestety nie jest zbytnio ruchawy. Dobra, gdzie ten Ekers, gdzie ta amunicja pasujące, a nabój polimerowy i kupujemy. No, zbierałem trochę kasy, więc możemy y, troszeczkę tej amunicji dorzucić. Chyba trochę pójdę na bawoły. Mi się bawoły znudziły. Jak już całkowicie theHunter pójdzie w zapomnienie, będziemy grali w By theHunter. Tam jest dużo do nauczenia. Ja na razie podstawę umiem, także coś tam, coś tam już wiem. Także wiedzę muszę tutaj przyjąć, a ja za bardzo wiedzy yy, przyjmowania jestem toporny. <laughs> Dobra, po prostu muszę się dłużej uczyć niż inni. Okej, yy, czekajcie, tą trójkę spróbuję. Dobra, mam go chyba, ale to mi pachnie, czekajcie, yy, trolem, ale zaraz zobaczymy. Cześć Szymek, witaj. Cześć Rafał, będą mulaki? Tak Rafałku, właśnie mówiłem kilka minut wcześniej, że odblokowałem wszystkie jeziora, za co ci również dziękuję, bo mi, tro- bo mi troszkę. Dużo mi pomogłeś, dzięki za to. Tylko wiesz, tutaj... A kurde, popłynął. Weźmy, zobaczmy tą piątkę. Mi to pachnie trolem, jak myślicie? No łopaty takie nie za bardzo duże, więc on wygląda jak mocna czwórka, a piątka to raczej nie. No i jak wy to, to oceniacie? Nie, no ewidentnie trolisko jak nic. Zobaczcie tylko. Troll. Będzie troll? Czy diament? Wotch czy kotw? Yy, kotw. Tylko ikonka zmyla. Wysłałem ci dwa zdjęcia. Okej, zobaczę, bo Kadorek też mi coś tam powysyłał. Myślę, że dobra decyzja o podstawę yy, zmienić. No pewnie. O kurka wodna, ty, uciągnął.
Uciągnął. No nie wierzę. Dobrze, że ja go nie strzeliłem poza streamem. Moi drodzy, mamy diamentowego. A ile on miał? dwieście czterdzieści dziewięć na dziewięćdziesiąt dziewięć. Uciągnął. <laughs> Kurczę, dziękuję, Damianku. Przybij piątkę, no już raczej nie przybijesz, bo już jest trochę mało ruchawy. Kurde, uciągnął. Piąteczka. Jasny gwint. Uciągnął. Pokazywałem to zdjęcie Oxy i powiedziała, że nie widzi poroża, ale to było tak, kurczę, na styk można powiedzieć. Może nie na styk, bo ma dwieście pięćdziesiąt cztery, nie? Uciągnął. <laughs> Jasnierdziele. Mamy gada. Mamy gada, uciągnął. Skurczybyk. Na jeziorze Jareckiego, nie? Hejka, hejka. Uciągnął. Patrz, Kacpero. Uciągnął gad. Kurde. Łopaty do odśnieżania. No jak? No pewnie, że tak. No, na modły dały radę. Kurczę, wiecie jak ja pragnąłem tutaj diamentowego e, Daniela, nie? Kurde, uciągnął. dziewięćdziesiąt sześć kilo, dwieście pięćdziesiąt cztery, a tu dwieście czterdzieści dziewięć. Uciągnął, uciągnął. Dobra, mamy gada. Mam gada, jest mój. Moi kochani, tamten popłynął gdziesik. Możemy go wziąć, ewentualnie gdzieś się przenieść, wrócić się tu z powrotem i on będzie tam leżeć. Na jakiej crash mapie? Re... Boże, Revontuli. Na Te Awaroa, Nowa Zelandia. Matarika też jest nowozelandzka. Siema, siema, hej. Kurde, uciągnął gad jeden. Skurczybyk. Nie przypuszczałem, że jako tako uciągnie. Będziemy musieli zaraz cofnąć czas. No to jest. Yy, no widzisz, Oxy, dobrze, że zobaczyłaś. No ja odpaliłem się raptem kilka minut temu. Może pięć, dziesięć i Oxy, to co ci wysyłałem, okazało się, że to jest yy, Damian yy, diamentowy. A ja myślałem, że nie. Zresztą zobacz, jak to wygląda. Zobacz, zobacz.
You know what a track is?
Taki mały.
Evidence you're not alone out there. Humbling, eh?
Ale to jest znaczy srebro, ale tamten drugi był malutki. Kurczę, nie wiem, czemu te powiadomienia nie przychodzą. Nie mam, nie wiem, ja co mam wam powiedzieć. Czasem warto y, zasubskrybować, znaczy zasubskrybować, zostawić, ale y, zaznaczyć jeszcze raz dzwoneczek, ale to wiecie, przeciążenia na YouTubie są ostatnio okropne. Cześć misio, witaj. Dobra, chodźmy zobaczyć, co mi tutaj już przyszło, bo na pewno coś się pojawiło. Y, dwójka, to ja nie ruszam, nie ruszam, bo nie ma sensu. Dwójki nie chcę. Znaczy wiecie, mógłbym strzelać, bo jak się strzela wszystkie, no to wiadomo, to na go się czeka, ja na go nie czekam, tylko trochę diamentów chciałbym ustrzelić. Dziękuję, Oxy, udało mi się, no uciągnął, gad jeden. A tu coś przyszło ciekawego, pewnie dwie czwórki standardowo. Tak, nie, czwórka i trójka, taki trochę mniejszy, ale ta czwórka maksymalna chyba.
Tak, dzieje się coś i oni chyba zaczynają coś tam łączyć te konta. W każdym bądź razie przeciążenia są okropne. Wiecie, coraz więcej filmów jest w cztery K i te serwery nie wyrabiają. Nie wiem, czy też zaczęli usuwać te mega stare filmy i mega nieaktywne konta, które już nie są używane. Dobra, strzelamy na szybciutko. Dobra, udało się. Tam nie strzelam na pagórku, bo tam dwójka chyba chodzi. Jam łosia. No to pokaż, bo aż trudno uwierzyć. Ja na początku zacząłem, mówię, że będę gonił łosie. Później przeniosłem się na barany na Mississippi, ale kiedy zacząłem sobie grindować te barany na Mississippi, był taki strumyk, to zacząłem mieć wątpliwości, przede wszystkim przez te cholerne aligatory, co chwilę mi płoszyły moje piękności i zrezygnowałem i wylądowałem na... A kurczę, chciałem kliknąć dobrze, a wystrzeliłem niechcący. Yy, dobra, mamy o trzynasta dwie, chodźcie tutaj szybciutko. Będziemy musieli cofnąć czas. To jest tylko jeden, jedna runda, zaraz się przeniosę na Revontuli i tam będziemy szukać jakichś ładnych baranów. Mam wszystkie jeziora oblatane, także mm, dzisiaj nawet się bałem odpalać tego live'a. Z wami to raczej nie będę się bał, yy, bo no wiecie, no kurczę, bałem się, że coś zepsuję, a jak jestem pod presją i wy to oglądacie, tak się kogoś czuję się lepiej, nie? Yy, dobra, moi kochani, tam stoi trójka. Od razu siadł na hita. Mam nadzieję, że tutaj stream dobrze działa, że wszystko jest pod kontrolą, bo troszeczkę lagował mi O B S, ale na szczęście odpalił się. Ja nie widzę żadnych łapek, ale to chyba normalne, jeśli chodzi o mojego lapka. No i oczywiście Ekers. Standardowo, nie strzelam z innego sztucera, ten mi się bardzo podoba. I zauważyliście też, że używam cały czas lunety czterdziestki dwójki i chyba tak zostanie. Moi kochani, teraz jeszcze tu może podejdę? Podejdę, podejdę, tylko tam już może ich nie być, także trzeba cofnąć czas i zobaczymy, co tam będzie. Ja zacząłem wczoraj y, Stranger Things. Y, to jest ten y, na Netflixie chyba y, serial z taką dziewczynką, nie? Jak ona miała? Ósemka czy dziesiątka? Już nie pamiętam, zapomniałem. Jedenastka? Kurczę, nie wiem. Z tym szeryfem niesamowity klimat po prostu wylewa się z ekranu. Warto obejrzeć, fajny serialik. Tu już mi widzę, miśki odchodzą, trzeba będzie cofnąć czas.
Mhm. Dobra, dostał. Wiedziałem, że muszę lekko wyprzedzić, bo one już szły, schodzą z wodopoju. Jedenastka. No właśnie. Niesamowity klimat lat osiemdziesiątych, tak mi się przynajmniej wydaje. Fajny serial, warto obejrzeć. Ja jakoś chyba zakończyłem na drugim sezonie, nie wiem, po prostu wiem dlaczego. Brak czasu. Brak czasu. Okej. Ci, którzy teraz dopiero przyjdą, to zauważą, że W O T jest, ale to nie W O T, tylko theHunter. Jarek teraz sobie poluje na Danielę. Ja sobie teraz cofnę czas na dwunastą trzydzieści i zobaczymy jeszcze y, jezioro Fixera i moi drodzy, będziemy kończyć te Awaroa i przeniesiemy się do Revontuli. Jeszcze trochę czasu jest, także y, mamy dużo tego czasu, ale to się nie zrymowało, ale to nic. Y, cześć elo ziomki, hejo. Live'ik jest dla wszystkich otwarty. Doszedłem do wniosku, że tak będzie najlepiej, żeby wszyscy sobie oglądali. Nie trzeba zasubskrybować kanału. Chociaż wiem, że większość osób ogląda moje filmy nie subskrybując kanału. Ponad osiemdziesiąt siedem, chyba siedemdziesiąt czy sześćdziesiąt procent. No trudno, ja nic na to nie poradzę. Niech i tak będzie. Już się do tego przystosowałem. Dobra, moi drodzy, tam mamy... Kurde. Wiecie co, ja chyba nie wziąłem sobie jednej rzeczy. Ja się wrócę do namiotu, albo w sumie mogę się wrzu-, wrócić do namiotu i wziąć sobie grzechotkę rogową, ale nie wiem, czy one usłyszą, bo trochę, trochę tam odległość jest. Hej, bawoł atakuje, no tak czasem jest. Tak czasem jest. Weźmy sobie z magazynu, oho, już mi coś tutaj pokazuje, że coś nie tak. Chwila. Chwila, chwila. Gdzie jest mój łobuziak, czyli wabik, grzechotka rogowa. Ciekawe, czy zadziała. Chodźmy. Chodźmy, czekajcie. Wabik, prychacz, grzechotka rogowa pod szóstką będzie. Kacpero piątka, tak? Piątka? O kurde, piątka, tak? Serio? Gdzie tę piątkę widzicie? O kur... O kurde, to chyba ten. No ale tyłkiem ustawiony. Czekajcie, ja spróbuję zagrzechotać. Dajmy jeszcze... No dawaj. Ej, nie mogę grze... szóstki cisnąć. Dobra, mam, spróbuję. Nie wiem, czy usłyszy. Usłyszały, bo widzę, że się już zaczynają kręcić. Dobrze. No dobra, tylko... Uciągnie? No duży jest. Czekajcie, bierzemy tą piątkę. Nie wiem, czy nie zepsułem. Oho. Macie jakieś lagi? Mówcie, bo coś mi tam przylagowało na lapku, ale lapek tak ma zazwyczaj. Zobaczymy, co będzie z niego.
dwieście metrów, nie no, zacząłeś. Aha, nawet te usłyszały, zobaczcie, weszły na wodę. <laughs> E, chłopaki, idźcie mnie stąd. Ja muszę was tutaj trochę pogonić, bo żeście wlazły za blisko, a tam jest głęboko, kopytka będą mokre. Misorucha, no. Jest taka miejscowość w Czechach. Może o to chodzi, czekajcie. Yy, o Jezus, o Jezus, gdzie wy to? Czekajcie, tego jeszcze może na hit. Dobra, koniec ammo, nie popisałem się, idziemy. Jest git, tak? Dobra, dzięki. Diak sto dziesięć procent? No duży jest, z daleka było widać, zobaczymy. Kurde, drugi. Jak ktoś ma peceta i wam nie przychodzą Daniele, znaczy diamenty ogólnie, weźcie sobie, zróbcie weryfikację plików Steama. W konsolach może też coś takie jest, tak zwane porównanie plików y, tych y, u producenta i u was, nie? To tak wygląda. Mi pobrało parę kilobajtów, niewiele. No i zaczęły się pojawiać, nie? Może to też ma jakieś znaczenie. Albo po prostu zbieg okoliczności. Dobra, tu mamy złoto. A ten? No tak z daleka to wyda- wydawało mi się, że będzie. No będzie chyba. Kurde, drugi diament, dwieście pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięć. Matko bosko, mamy go. Mamy go, mamy mocnego byczka, dziewięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt osiem, niewiele więcej niż tamten i dwieście czterdzieści dziewięć. No powiem wam, że tak na styk, dobrze, że nie troll. Mamy dwa diamenty, moi drodzy, dzisiaj. Okej, Łukasz, zobaczę później. No jest, kurde, fajnie, naprawdę bardzo się cieszę. Jezu, w końcu się zaczęły pojawiać. I tak się cieszę, jakby to był Grade one, ale to nie jest Grade one, tylko i wyłącznie diamentowy Daniel. Co tu się dzieje, naleśnik? No kurde, drugi diament, nie, mordo?
D A V O S V dziewięć. zero złotych siedemdziesiąt siedem groszy. Siema, miłego grania.
Siema, siema, tylko nie przeczytałem, bo nie mogę. Zaraz zobaczymy O B S-a. Davos S V dziewięć. Siema, miłego grania, jaka ładna ikonka. Dzięki, dzięki za złotóweczkę, piąteczka i oczywiście serduszko dla ciebie. Bardzo ci dziękuję serdecznie i pozdrowionka dla ciebie lecą od Lofta i Lofciarzy. Bardzo proszę tutaj naklikusiać serduszek dla naszego sponsora. I moi drodzy, jedziemy dalej. Bardzo dziękuję za donejcika. I moi drodzy, to ten diament jest dla was. Damian Diamentowy. W końcu się zaczynają pojawiać. Zatwierdzam, zabieram gada. I teraz, moi drodzy, idziemy tu. E, kurde, dobrze się zaczął ten stream od dwóch e, diamentów.
Oksi, ty to usuwasz? Wiesz co, nie ma y, powodów, żeby to usuwać. I też nie ma powodów wywierania presji na moderatorkę, bo nic takiego złego nie robi. Czekajcie, tutaj gdzieś był ten gad. Przepraszam, że tak mówię, ale wiecie, jak mi Daniele dały w kość. Zresztą nie tylko mi, ale Jarkowi, Kacpero też. Y, Okej, a ten drugi gad? <laughs> Gdzie on jest? E, ja też powiem wam szczerze, że nie zbierałem wszystkich. Dobra, nie widzę, to nie będę zbierał i tyle, nie? Podejrzewam, że popłyną na drugą stronę pewnie. Tak, popłyną na drugą stronę. Jak go odzyskać, to zaraz wam pokażę, bo jest taki myk na odzyskanie, żeby nie iść tam, tylko na przykład tu go od razu zebrać. Dziękuję, Teresa. Dziękuję. Nie wiem, czy tak masz na imię, czy korzystasz z konta mamy, babci, dziadka, nie wiem. Ale dajmy na to, że git. No i tu... E... A co on taki czarny? Gdzieś ty był w kominie, w smole? On nie jest czekoladowy. No nie mówcie mi, że będę miał pierwszy raz czarnulkę. Chryste panie. To nie jest czekoladka. Jeżeli to będzie murzynek, to ja go wypycham. Nie, myślałem, to nie jest... Kurka wodna. Słuchajcie, to mój pierwszy czarny Daniel. Miałem łaciatka, miałem y, albinka, a to jest mój czarny pierwszy. Kurka wodna, ej, co tu się dzieje? Mam pierwszy raz w życiu czarnego Daniela. Melanistik? Kurka wodna. Mam nie czekoladowego, tylko czarnego Daniela. Czajcie to? Jasny gwint. No nie wierzę. Czarny. Korzystam z babci konta. No domyśliłem się. Dzięki. Miałem łaciatka, miałem albina. Łaciat, łaciatkę piątkę, ale czarnego nigdy nie miałem, nie? Dobra, yy, zapiszemy. Nie, wypychamy, bo nie miałem takiego. Jarek, miałeś takiego gada? Daniela? Wypycham, kurde. I zatwierdzam. Dobra, jest git, jest git. Teraz chodźcie, przeniesiemy się na chwilę tu. Aż się chce grać. Co tu się dzieje? Nie wiem, kurde, dwa diamenty, jeden czarny. Trójka, nie? Tak z daleka mówię, kurde, podeszłem bliżej i myślę czekoladowe, a tu co?